Znaczy, wiecie, widzowie, że to by było lepsze, żeby było trochę mniejsze, bo zajmuje cały ekran. Nie, ale to jest najszersze i największe GUI, które widziałem na fontannie, naprawdę. New gift update countdown. Times one given at 1 minute. Scavenger hunt event begins at 30 minutes after the update. To jest największe GUI, jakie widziałem w update'cie. Ale do rzeczy. I to chyba najlepsza rzecz, którą miałem. Udało mi się zdobyć trochę huge. No, trochę huge. Udało mi się zdobyć. Sprzedawałem ekskluzywy. Wytradowałem się trochę i mamy dużo huge. Trzy Hellrocki, jeden Pixel, jeden Cupcake, jeden Jolly, jeden Elf i jeden Scary Corgi. Więc no, o kurde. Więc to mamy za sobą. I czy to ma 100 razy? Chętnie to miało być 100 razy. O! Znaczy no. Mamy już free gifta, więc za minutę update otwieramy. Dawaj, coś dobrego. Coś dobre. Żówno! Najżówniejsze. I ja cię tu w ogóle nie chcę. Dzięks. Więc mam dużo mythicali. I jeden Dark Matter. Wymień go. O, proszę bardzo. Jeden Dark Matter Mythical. Najlepsze. Nice, dobra. O, updating now. Let's go! Czas zobaczyć, co nowego. Czy ja zostałem oskamowany? Proszę, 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 proszę. I mamy. Boże, to ta gra w ogóle się nie update'uje. Albo, poczekajcie. Więc witajcie w grze.
Witajcie w grze z Simonem. Tak, z Simonem. Więc witajcie w nowym update'cie. Pet Daycare 2 New Huges, co? Secret Door, Cozy Cove Arena, Rose Egg, Hard Chest, co? Multiple Pet Enchant, Pet Teleport, Teleport Menu Icons, Player Cap Increase, Bug Fixes, Update Quick, dobra. Gdzie jest to Pet Daycare, bo naprawdę, stupid, naprawdę, nie, ja nie chcę to wierzyć. Dwa nowe huge, tylko tu nie widać. Dobra, zobaczmy ten teleport i... O! Można widzieć, gdzie są te chesty. A gdzie jest ten Pet Daycare? Tutaj? To jest Enchanted. Tech nie ma. Serio? Czy to może być w Limbo? Nie ma. The Void? Może tutaj? Nie ma. To głupie. O! Daycare. Pet Daycare. Speed Multiplier. Why online? Co to? Co to będzie? Zaraz, co? Widzowie, robimy masywnego peta. Zamiast 26 milionów będę dostawał tyle. I zamiast tyle. Max. Szmibowy spaceship. Possible, to jest 3 biliony. Nadal nie ma. Ej, ej, robisz to? Dobra, widzowie, robię peta, którego nie zrobię. Znaczy co? Zrobię z tych goldenów. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Ok. Mam 10. Encroll. Put in pets in, they cannot be taken early. Dobra, to za 6 godzin się widzimy. Zaraz, co? Ile mogę włożyć? Would you... Ile?
Preston oszalał, halo. Nie. Trzy times faster than line. Widać, że tu jest pet daycare. Na razie nie zrobię. Tutaj się coś usunęło. No tutaj nie. Tutaj było przybliżone. Mogli zrobić tak. O. I by było dobrze. A nie jakoś tak dziwnie. Ale jest pet daycare. Naprawdę, wiecie co. Nie. Czy są nowe huge? No oczywiście mnie z tego mam 5 punktów. A ja nie mam już ekskluzywów. Na przykład w banku. W banku mam te żółte party dogi, party axolotle. Naprawdę. No. Mrs. Claus. No. Więc wiecie, widzowie, no. To chyba tyle z update'u. 18 jeszcze minut później i tego. Będzie Scavenger Hunt. Egg Hunt. No. Więc poczekamy. 5, 4, 3, 2, 1. Find the secret egg. I znaleźliśmy. Czy to będzie Huge Cat? Wydaje się nam, że będzie. Oczywiście musimy. Ile mam? 7? Dobra. 3. Let's go! Więc to było na tyle, widzowie. Update naprawdę. Zobaczymy, jakie będą pety jutro. No. To na tyle. I pa!